Hej, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj Action haul zakupowy. Nie wiem, czy Wy tak macie, ale ja mam tak zawsze. Wchodzę do tego sklepu i muszę coś tam kupić. Zawsze z czymś wyjdę. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, jak Wy sobie z tym radzicie. Ja dorwałam kilka nowości właśnie nagrywając dla Was filmik z prezentami na walentynki. Takie gadżety tam były, paznokcie i właśnie też kupiłam paznokcie z tych zestawów. Różne były kolory i wzory. Ja wybrałam sobie taki naturalny kolorek z takimi diamencikami. Mamy tu 24 sztuki paznokci oraz klej. Bardzo tanio, chyba euro 19 kosztowały, także około 5 zł zestaw paznokci. Co jeszcze? Może najpierw takie makijażowe sprawy. Pędzel oraz dwa blenderki do nakładania podkładu, korektora. No ja uwielbiam właśnie tą szczoteczkę. Ja to może otworzę. Nakładać tą szczoteczką właśnie podkład. Jest bardzo mięciutka. Tak. Tu mamy takie dwa kolorki, odcienie. Bardzo fajne. No to na pewno będę z tego zadowolona. No i mamy jeszcze tutaj blenderek mini pod oczy oraz normalna gąbeczka do nakładania podkładu. Bardzo fajny zestawik. Również powyżej tam euro kosztowało, także myślę, że w Actionie znajdziecie ten zestaw za około 6 zł. Co tam jeszcze dorwałam? A, walentynkowe gadżety, te co były, to mi się spodobał właśnie taki notes, duży jak zeszyt, czerwona taka fajna materiałowa okładka, do tego dekoracyjne złote serce przebite strzałą i mamy w zestawie złoty długopis. Co tu piszą nam? 160 kartek. No bo jeszcze mam drugi. Zakupiłam sobie do notowania właśnie, jak będę Wam nagrywać. Zapraszam serdecznie na test perfumy, różne zapachy. Także będę sobie tutaj testować i zapisywać, jak pozytywnie czy negatywnie mi wypadł test danego zapachu. Tu mamy aż 120 karteczek, A5, no i taka gumeczka do tego. Takie w linie mamy. Kartki nie są białe, od razu Wam mówię, ani w tym, ani w tym. Są takie bardziej żółty odcień mają, tak, żółty odcień. Tu mamy taką aksamitną okładeczkę i do tego traficie, tak jak ja właśnie, bardzo też tanio, euro bodajże 20, czyli 6, 6,50 myślę, będzie taka cena w Polsce w Actionie. Aksamitna kosmetyczka bym powiedziała, ale jest to, tak jak tu na metce widnieje, piórnik. Ale każdy może używać takiego piórnika w zakresie swoich zapotrzebowań. Bo zobaczcie, mamy tu taki fajny, tu ten właśnie aksamitny materiał, ale tutaj taki jakby wodoodporny i jak nam jakaś kredka się otworzy, czy pomadka, czy coś nam nie ubrudzi, także to można sobie później fajnie wyczyścić. Do tego jeszcze taki się skusiłam, ten drugi odcień, bardzo ładne kolorki w ogóle są tych piórników. Taki lila, wrzosik, no przepiękny, także wzięłam dwa. Tanioszka to była. Co jeszcze? O, lampę UV trafiłam za 9,99, czyli powyżej 40 zł traficie na promocji. Lampa LED UV właśnie do utwardzania żelu na paznokciach. Będę właśnie malować, nakładać żel. Czekam na dostawę właśnie żelu, zamówiłam sobie przezroczysty i nagram filmik, bo mam również z Actiona taki zestaw do paznokci z diamencikami, z brokatami i z takimi do nakładania fajnymi gadżetami, także zapraszam, zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie takie tematy. Także za jakiś czas pojawi się na tym kanale filmik właśnie z testem tej lampy i dekorowaniem paznokci. Pomalujemy sobie paznokcie na jakiś ciekawy kolor, może każdy paznokieć na inny. Zobaczymy jeszcze, dajcie znać w komentarzach, może jakiś pomysł macie na taki filmik właśnie. Także przetestuję tą lampę, czy jest warta uwagi w sklepie Action. No i jeszcze będzie filmik na kanale z biżuterią. Taką fajną właśnie szukałam szkatułki zamykanej, nie było, niestety ktoś już wykupił, ostatnio widziałam, leżała na półeczce, ale przyszły takie nowości. Jest to, nie wiem, taka wkładeczka nawet powiedzmy do szuflady. Można ją na szafeczce też sobie zostawić właśnie na wierzchu i tutaj jest aksamit. Kolor był czarny, ten ciemnozielony, co ja właśnie go mam, i blado-różowy, podobny troszeczkę odcień do tego. Ale ja wzięłam ten ciemny, żeby tu się fajnie biżuteria prezentowała, ponieważ zamówiłam sobie taką tajemniczą torbę z biżuterią i czekam, jak tylko do mnie dotrze, nagram Wam filmik i będziemy oglądać. Tu właśnie będę prezentować, jaka tam biżuteria się kryje. Co jeszcze kupiłam? Dwie poszewki, takie mięciutkie, misiowate, futrzane na poduszki w kolorze ciemnego brązu i fajną narzutę, taki koc, piękny kolor. Teraz się takim szmaragdowym zachwycam właśnie odcieniem. Ma tu fajne takie zdobienia wytłaczane i jest to 140 na 180 cm taki kocyk narzuta za 9,99, czyli znajdziecie go troszeczkę powyżej 40 zł. Także to by było na tyle, to już Wam pokazywałam. Ja Was serdecznie zapraszam. A, jeszcze najważniejsze. Taka fajna, nie szufladka, półeczka. Jest to niby półeczka właśnie na biżuterię, ale dla mnie będzie miała inne znaczenie. Będę jej używać do, uwaga, uwaga, Prezentowania moich zapachów i miniaturek oraz testowania perfum. Perfumy od Escady. Limitowana edycja właśnie w kształcie serca. Już na walentynki. Niebawem ukaże się na moim kanale, także zapraszam do subskrypcji. Zostawcie łapeczkę, komentarz, będzie mile widziany. Także co sądzicie o takiej półeczce? Chyba się przyda właśnie na moje miniaturki zapachów. Ja się już z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji i zostawienia łapeczki. Cześć!